Witam. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie kolejne zadanie z potęg i pierwiastków. Żeby zacząć to zadanie, musimy sobie powtórzyć kilka kwestii. Pierwsza z nich będzie taka, że my możemy dodawać oraz odejmować potęgi, jeżeli w podstawie będzie ta sama cyfra. Czyli przykładowo, jeżeli byśmy mieli 10 do potęgi siódmej razy 10 do potęgi trzeciej, to dałoby to nam 10 do potęgi dziesiątej. Czyli ta siódemka dodała się z tą trójką. Tylko najważniejsze jest to, że w tym miejscu musi być ta sama cyfra, bo inaczej to po prostu nie zadziała. Jeżeli z kolei byłoby dzielenie między nimi, no to analogicznie byłoby na górze odejmowanie tych cyfr. Czyli zamiast 7 plus 3 byłoby po prostu 7 minus 3, czyli 4. Dobra, to to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa byłaby taka, że w momencie, w którym mamy ujemną potęgę, to ona będzie nam odwracała ułamek. Czyli przykładowo, jeżeli mamy 1 szóstą do potęgi minus pierwszej, to jest to 6 do potęgi pierwszej. Czyli widzimy, że ten minus odwrócił nam ten ułamek do góry nogami, tak? Czyli tutaj powstało 6 jako 6 pierwszych. Jeśli byłoby to 3 czwarte do potęgi minus pierwszej, to by zostało z tego 4 trzecie do potęgi pierwszej. Jeśli byłoby z kolei 3 czwarte do potęgi minus drugiej, to by zostało 4 trzecie do potęgi drugiej. Czyli widzimy, że potęga sama się nie zmienia, ale ten minus odwraca nam ułamek do góry nogami. Więc jeszcze ostatnia sprawa byłaby taka, że w momencie, w którym my chcemy mieć tą samą podstawę, czyli jeśli tutaj mamy 100, a w tym miejscu przykładowo byłoby 10, to my byśmy chcieli, żeby ta setka została zapisana jako 10. No a my wiemy, że 100 to jest inaczej 10 razy 10. Czyli jeśli 100 to jest 10 razy 10, to wynika z tego, że możemy to inaczej zapisać jako 10 do potęgi drugiej. Więc jeżeli byśmy zapisali nasze 10 do potęgi drugiej zamiast naszej setki, to wyglądałoby to tak. I tu byłaby jeszcze nasza potęga piąta. No i teraz, w momencie, w którym my mamy potęgi jedną nad drugą, to wtedy my te potęgi będziemy ze sobą mnożyć. Czyli w tym miejscu zostaje nam 10 do potęgi dziesiątej, tak? 5 razy 2 to 10.
No więc w ten sposób możemy właśnie zapisać tą pierwszą część. Teraz mamy nasze 0,1. Nasze 0,1 to jest ułamek. Tak, my wiemy, że to jest inaczej 1 dziesiąta. Skoro to jest do potęgi minus szóstej, to my wiemy, że ten minus odwróci nam tą 1 dziesiątą do dziesiątki, a szóstka zostanie przepisana. W ten sposób zostaje nam piękne 10 do potęgi dziesiątej razy 10 do potęgi szóstej. A my już wiemy, że jeżeli mamy mnożenie, to dodajemy do siebie te potęgi. Czyli w gruncie rzeczy zostaje tutaj 10 do potęgi 16, co będzie odpowiedzią B. Jeśli byście chcieli rozwiązać więcej przykładów, zapraszam Was na stronę edumatura.pl, która nie tylko przygotowuje do matematyki, ale również do innych przedmiotów. Zostawcie również subskrypcję oraz łapkę w górę, żeby nie ominęły Was kolejne filmy.